Czasem, jeśli stosujesz zupełnie inne metody niż reszta facetów, możesz mieć dużo lepsze wyniki. Przykład nawet tego typu: wszyscy faceci, którzy poznają dziewczynę, umawiają się na randkę do kawiarni, do restauracji, a ty dziewczynę od razu zapraszasz do siebie. Co to ci daje? Przede wszystkim szybciej rozwijasz wątek seksualny, całujesz dziewczynę, robisz jej masaż, dziewczyna się rozkręca, więcej inwestuje i dla niej nawet takie jedno spotkanie może oznaczać dużo więcej niż 3 spotkania w restauracji, gdzie opowiadasz o swoim życiu, pracy, o swoim hobby. Tak naprawdę większość kobiet ma to w dupie, bo ją interesuje, co ty z nią zrobiłeś seksualnie, czy ją pocałowałeś, czy doprowadziłeś do stosunku, czy ją podniecasz, czy ją ekscytujesz, czy sprawiasz jej przyjemność, rozkosz. To jest dużo ważniejsze dla kobiety niż twoja praca, twoje hobby i tak dalej.